Rozdział pierwszy. Znak, który pozostał. Zatrzymał się między dwoma murami, gdzie światło nie sięgało, a czas milczał. Włócznia spoczywała na jego kolanach, ciężka. Nie przez wagę, przez historię. Przez to, że nie była już narzędziem, lecz decyzją. Wikos wyjął kredę kartografa. Jej powierzchnia chłodna, lekko chropowata. Poprowadził nią znak na drzewcu. Jedna linia, pionowa. Przerwana pośrodku, jak oddech. Znak nie błyszczał, nie świecił, ale był. Widział go tylko on. W tym samym momencie coś w nim zadrżało. Nie skóra, nie mięśnie, głos. Coś się dzieje, szepnął w jego głowie. Czuję to. Wikos cofnął dłoń. Kreda pękła. Cicho, jakby oddała ostatnie tchnienie. Złamała się na trzy części, ale nie upadła. Rozpadła się na pył, który nie opadł, tylko wsiąkł w powietrze i w niego. To nie ty mnie nakarmiłeś, powiedział głos. To ona się podała. Co to znaczy? Że teraz ja mam tę moc, a ty nie potrzebujesz kredy. Wikos spojrzał na drzewiec. Znak był nadal taki sam, niezmazalny, ale w środku czuł coś więcej, jakby włócznia została przypięta do jego serca. Gdziekolwiek by się znalazła, on ją odnajdzie. Możesz to teraz robić bez przedmiotu, palcem, myślą, ruchem spojrzenia. Ale pamiętaj, głos zamilkł na chwilę. To zostaje, ale nie na zawsze. Znak możesz wymazać, ale tylko świadomie. Jeśli nie zdecydujesz, że ma zniknąć, zostanie. Wikos oparł głowę o mur, zamknął oczy. Wcześniej miał kredę, teraz miał umiejętność i odpowiedzialność, a świat nie miał o tym pojęcia.